Co robię w Hiszpanii, jak trochę mnie, że tak powiem, poniesie, albo, albo mam cięższy dzień i muszę się trochę rozerwać. Już wam pokazuję. Tak wygląda droga. No. To jest taka droga w jedną stronę tak naprawdę. Ale zobaczcie, jakie są krajobrazy. Nie wiem, czy będzie dobrze widać, czy nie. O, a ja sobie takimi dróżkami, między górami, między lasami, niedaleko jakichś kanionów i innych dziwnych rzeczy. Jeżdżę sobie po prostu, eksploruję miejsca, poznaję. O, tu jest, zobaczcie, jaki zakręt. O, piękny zakręcik. Tam się zaraz droga skończy, będzie trzeba szukać nowej, a jak nie, to zostawić samochód i walić z buta. O, na pewno rzadko, rzadko kiedy ktoś tutaj jeździ samochodem. Być może jestem pierwszy w tym sezonie. Nie wiem, czy mi dupy zaraz nie osunie. W każdym razie próbujemy dojechać z Istan do Mondy. To jest trasa Istan-Monda. Fajna sprawa. Droga rzadko uczęszczana. Nawet rowerzysty jeszcze żadnego tu nie widziałem. Z jednym tylko gościem, który jechał jakimś Mitsubishi, się mijałem. Ale to było dawno temu. Zobaczcie, jakie krajobrazy. Bajeczka, po prostu bajeczka. I powiedzcie mi, że Hiszpania nie jest piękna. Hiszpania to nie tylko morze, słońce i woda. Czy tam oceany nawet, bo ocean też jest z drugiej strony. Rewelacja. A, no i oczywiście muzyczkę sobie, ja tu nie włączałem, ale może nawet leci muzyczka jakaś, o. O, i, i to jest właśnie bailando hiszpańskie. Polecam jako formę wypoczynku. Zobaczcie. Zaraz dojedziemy jeszcze kawałek dalej, to może wysiądę z samochodu, pokażę wam, jak to, jak to wygląda. Oczywiście niewielu z was to zobaczy, bo, bo na TikToku ogląda się tylko cycki, a nie jakieś normalne rzeczy, więc być może tylko jeden człowiek to zobaczy, jakiś normalny. Dobra, stanę na zakręcie. Czekajcie. Także ja pokazuję dla tych niecyckowych, nie? O.
Zobaczcie, jaki ładny krajobraz. Ja przyjechałem stamtąd. O, już obracam kamerą i pokażę wam, dokąd jadę. Jadę tam. Dobra, muszę to dograć, bo przed chwilą wychwaliłem, bo taka droga zaczęła się bardzo fajna robić. Generalnie naprawdę rewelacja, już był beton, wszystko jechało się normalnie jak po autostradzie. Ale za szybko pochwaliłem, dlatego dogrywam. Yy, chyba czeka nas kolejne dziesięć kilometrów właśnie taką drogą, jak tu widać. A może nie widać? Nie, no widać. Całe szczęście jedziemy defcikiem, więc damy radę, ale, ale pytanie, czy dojedziemy w ogóle gdzieś. Teoretycznie powinniśmy, tak jak mówiłem wcześniej, do Mondy dojechać. Ale może być ciekawie. Miłego dnia Wam życzę, udanej Hiszpanii. Jeżeli lubicie Hiszpanię, jeżeli szukacie nieruchomości w Hiszpanii, albo po prostu jakiegoś fajnego kontaktu, albo ktoś tu mieszka, na przykład chce się wybrać o, na taką przejażdżkę ze mną, albo na jakieś piwo, to dajcie znać. Pozdrawiam.